Siemandero widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić takie pazury dinozaura. Yy, takie wielkie pazury, a potrzebne nam będą dziesięć kartek A cztery lub pięć, zależy czy chcecie na, mieć na, na dwie ręce, a może chcecie po prostu jeden. Na jeden palec, czy tam na dwa, to zależy. Do zrobienia jednego potrzebna nam będzie jedna kartka. Zaczynajmy. Teraz bierzemy sobie kartkę i zginamy ją w taki sposób. Takie coś. Teraz w drugą stronę. O tak. Żeby nam powstał taki domek. Coś takiego. Teraz bierzemy, zaginamy tutaj, zaginamy z drugiej strony i składamy w taki trójkącik, tylko że widzicie, tutaj nie ma góry. Teraz bierzemy, robimy coś, robimy coś takiego, bo znowu, no i tak, widzicie, i tak. Teraz trzeba to mocno pościskać, żeby nam się nie rozwaliło i łapiemy sobie tak. Teraz ten, to, ten co odstaje, gdzie musimy tutaj zobaczyć, gdzie idzie ta linia i ją zagiąć. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Przypominam, piszcie w komentarzu, czy chcecie więcej origami. Tutaj robimy tak. I ten pazur prawie jest gotowy, bo musimy tylko tutaj otworzyć, włożyć palca, no i mamy jeden.
Tak się prezentuje. Jeden gotowy. To czekajcie. Zrobię jeszcze mm, takich dziewięć i tak się prezentują. W sumie w trakcie y, robienia ich myślałem, że to mogą być w sumie też takie pazury kota. Tak się prezentują. Czekajcie, wam zrobię, zrobię też wam z innego kadru. No i tak, patrzcie. O. Widzicie? Tak o. Spoko, nie? Takie pazury trochę kota.